Witamy serdecznie ponownie ze studia plenerowego T V P W. Z nami miejmy nadzieję, że zaraz będzie Gooral, a witamy Wiosnę i Kamera.
Witajcie, hej.
Powiedzcie, kochani, wy koncertujecie po, po całej Polsce i nie tylko, o czym zaraz porozmawiamy. Z czym kojarzą wam się koncerty w Warszawie, koncerty juwenaliowe? Jak wy odbieracie tę publikę, młodą publikę?
To ja chciałam powiedzieć, że ja mieszkam dwie przecznice stąd, <laughs> więc ja się czuję jak u siebie i w ogóle uważam, że Warszawa to jest miejsce, w którym jest bardzo wielu fantastycznych muzycznych twardzieli i bardzo kreatywnych ludzi, więc czuję się tu doskonale.
Czy czujesz się jak u siebie?
A ty, Kameru?
Ja przyjeżdżam z, drugiego, z drugiej części zupełnie południowej Polski, z, z Bielska-Białej, więc no to jest, jest całkiem fajnie zagrać w dużym mieście, gdzie, gdzie pomimo tego, że mieszkam w Bielsku-Białej, też nie jest małe miasto, natomiast y, te wszystkie koncerty teraz, które gramy, Juwenalia, Gdańsk, Wrocław, y, czy, czy, czy tutaj Warszawa, to jest na pewno bardzo fajna, dobra zabawa, ponieważ te imprezy i tutaj ukłony w stronę organizatorów i studen- studentów, bo po prostu to są po prostu festiwale dosyć, te imprezy się tak rozrosły, że są świetne zespoły pozapraszane i, i no, w takim towarzystwie naprawdę miło jest zaprezentować się i, i poczuć tą energię, którą się wymienia z, z publicznością.
To nam jest miło.
Właśnie na scenie widać, że jak gracie, że to nie jest tylko takie granie, tylko że to sprawia wam przyjemność, że to jest to, co robić,
I z...
Wy się bawicie.
co lubicie robić, że się tym bawicie właśnie. I skąd w ogóle czerpiecie do tego energię, że to nie jest takie zwykłe granie, tylko no, coś więcej.
No to już odpowiedziałeś właściwie, że my naprawdę kochamy to, co robimy, a pozostałą energię, chyba mogę się powiedzieć, o, Gooral dzwoni, to dają nam, dajecie nam wy.
Pozdrów go od nas.
Tak.
To ja może odbiorę, a Kamer dokończy.
Tak.
Jasne.
Będę wam mówił, co się dzieje. <laughs> Nie, tak naprawdę to jest, jest tak, że, że na samej scenie to już jest energia, którą czerpiemy i z muzyki, i, i, i tak jak wcześniej wspomniałem, z energii, którą daje nam y, publika, bo, bo to wszystko jest jakby obieg zamknięty. Y, może zamknięte jest niefortunne, bo to jest naprawdę wszystko bardzo otwarte, natomiast ta machina się napędza nawzajem i No i, i tak to jest, jest, jest muzyka i gdybyśmy tego nie czuli, nie, nie kochali, nie bawili się tym, to nie miałoby to sensu i byłoby w ogóle bez sensu wychodzić na scenę w takim momencie. Dla mnie.
Fajnie, że chcecie nas słuchać, to jest bardzo miłe.
Myślę, że chcą was słuchać coraz szersza rzesza fanów, zwłaszcza że wy w ostatnim czasie daliście też sporo koncertów w Wielkiej Brytanii. Graliście tam, z tego co się orientuję.
Nie wiem, nie wiem, czy sporo, bo trzy.
Mhm. Od czego trzeba zacząć?
A chociaż dla nas to było bardzo duże wydarzenie i duży egzamin.
No właśnie, ja chciałam was dlatego zapytać, jak przyjęła was y, publika z Wielkiej Brytanii? Tam przecież chyba nie ma z, zbyt wiele takiej muzyki góralskiej, etno, to chyba była dla nich
Też, bo graliście w
No, my, my
nowość.
klubach i...
gramy po prostu muzykę elektroniczną z naleciałościami etnicznymi. Um, ale na przykład no, drum and bass też jest trochę etniczny, bo jest te, są,
Mhm.
Mhm.
są bębny, więc można powiedzieć, że to po prostu muzyka elektroniczna. I było dużo ludzi z Polaków Polonii, ale było też trochę nie Polonii. <laughs> I nie, no, było cudownie, to było dla nas duża przygoda i też pozwoliło nam się to y, sprawdzić w nietutejszych okolicznościach i ekstremalnych warunkach.
Co to znaczy w ekstremalnych warunkach?
No bo nikt tam na, nie miał prawa jakby z obcych osób y, widzieć nas na dużym festiwalu, ani ko- kojarzyć z, z innych koncertów, więc duży egzamin.
Kojarzyć was. Mhm.
Aha, a podczas właśnie jak byliście w Wielkiej Brytanii, to nakręciliście też materiał wideo do singla promujący nową płytę, do, tak, do Dice'a, czy Dice'u. <laughs> Ale i mam takie pytanie, bo też wydaliście singiel pierwszy promujący nowy album Pod Jaworem i w sumie to są dwa kawałki trochę pod innym brzmieniem. I czego możemy spodziewać się właśnie po nowym albumie i kiedy go zobaczymy i gdzie?
Czego będzie więcej?
Z, z tego co wiem, to płyta ukaże się dwudziestego czwartego sierpnia. Tak, i faktycznie jest y, duża rozbieżność stylistyczna między tymi utworami, ale, ale w, wiesz, najlepiej powiedziałby o tym zaraz Gooral, jak przyjdzie, natomiast
Jest i on!
O właśnie, witamy Goorala.
zjawił się w, w świetnej, najlepszej chwili. Mów, mów o... Mówimy tutaj o singlach, rozbieżnościach stylistycznych i tym, co,
W jakich rozbieżnościach?
tym, co kryje się za singlem Pod Jaworem i tym, co kryje się za singlem Dice. I tutaj jest
Tak.
Halo Jurku?
pytanie,
A jakie jest pytanie?
Jest pytanie, czego będzie, y, jakich nurtów będzie na płycie więcej?
czego się spodziewać?
Yy, no na pewno będzie góralszczyzna w połączeniu z muzyką, że tak powiem, w miarę nowoczesną.
Tak, czy będzie jeszcze dalej
Yy, aczkolwiek nie tylko. Yy, przepraszam.
Oddychaj.
Przepraszam. <laughs> Biegam sobie. I, mm, na pewno będzie dużo Anny Wiosny Rogowskiej na płycie, w sensie jej, jej wokalu.
Na pewno będzie sporo Macieja Kamera Szymonowicza, będzie Jan Mędrala, będzie Piotr Gawron. Trudno to powiedzieć. Dużo łączenia styli. Yy, bardziej klubowo na pewno, ale, ale nie zapominam o swoich korzeniach i o tym, co, z czego do, dotychczas fani nas lubili, a my po prostu yy, chcemy realizować nasze wizje artystyczne.
O, to będziemy właśnie czekać też na premierę nowej płyty, a teraz musimy już kończyć.
Trzymamy kciuki.
Dziękujemy bardzo i cieszymy się, że
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
do nas doszedłeś w ostatnim momencie.
Zdążyłem. Dzięki.
A teraz e, zapraszamy do obejrzenia naszych sponsorów.
Dzięki.